Tak się rozpędziłem, że zapomniałem wziąć aparat do ręki na chwilę. Także tak, pokrywę mamy założoną. Tutaj było troszeczkę, tutaj tam gdzie kiedyś, tam gdzie wskazywałem, e, przy tutaj przy przejściu, przy przewodach klimatyzacji, no tam było troszeczkę gimnastyki, zrobiliśmy to na cztery ręce, pokrywa sobie siadła ładnie na swoim miejscu, e, wjechały wtryskiwacze. Wtryskiwacze po czyszczeniu e, dostały nowe podkładki, no wiadomo, e, nowe podkładki, nowy o-ring taki na korpusie wtryskiwacza i nowe o-ringi do powrotów. Wtryskiwacze według instrukcji serwisowej dokręca się momentem osiem niutonometrów plus dziewięćdziesiąt stopni. Tak też zostały dokręcone. No oczywiście na nowych śrubach. Ja wcześniej mówiłem, że zrobię taki pomiar, czy ta śruba faktycznie się wyciąga, ta, ta, ta stara względem tej nowej. Było to niemierzalne, także, także nie pokazywałem tego za bardzo, no po prostu zrobiłem sobie to na szybko, gdzieś tam przyłożyłem jedną do drugiej i, i, i praktycznie wyglądały tak samo. E, także co, pokrywę mamy, pokrywa już jest tam uchwycona śrubami, tutaj jeszcze przyjdzie, e, tutaj jeszcze przyjdzie listwa e, wtryskowa. Mm, teraz się skupię na założeniu, na założeniu tego tutaj e, kolektora ssącego. On już sobie wjechał na miejsce na nowych uszczelkach. To są uszczelki okrągłe i uszczelki kwadratowe. E, I to one sobie, one już sobie siedzą na miejscach, także za chwileczkę sobie przyłapię go śrubami i będę sobie rozkładał powoli instalację elektryczną tutaj na tym silniku, bo trochę tego farszu jest. Aha, wjechała nowa pokrywa, dlatego że na tej starej pokrywie, jak ją sobie tak dokładnie zacząłem oglądać, to w okolicach, tutaj w okolicach gniazd wtryskiwaczy, tutaj w tych miejscach, tutaj, o, to nie widać tego teraz, bo tu instalacja przeszkadza. Tam jest uszczelka gniazda wtryskiwacza i w okolicach tego gniazda na środkowym wtryskiwaczu zauważyłem pęknięcie. Także szkoda tej roboty, e, szkoda by było tej roboty i zakładać starą, starą pokrywę. No, wjechała nowa. Nie jest to co prawda oryginał, ale jest to zamiennik taki e, rozsądnego producenta. Tutaj po konsultacji z właścicielem zadecydowaliśmy się właśnie na, na, ten, na, na takie rozwiązanie. Z tym elementem miałem tutaj trochę zabawy, ponieważ samo jego przykręcenie do, do przepustnicy za pomocą czterech śrub to tam jest banał, natomiast y, trzeba również zgrać y, w tym samym czasie rurkę od E G R-a y, i tu między tą, między tą rurą tą a tą rurką od E G R-a jest taka fikuśna uszczelka. E, oczywiście zawsze stosujemy nową. E, I ta uszczelka, ona ma takie trzy łapki, które mocują ją do, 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 do takiej powiedzmy flanszy. I wszystko jest fajnie, kiedy ta flansza nie jest zawalona tym dieslowskim nagarem. No tu niestety była, kilkukrotnie mi to spadało, kombinowałem, no i jakoś tam mi się udało to skręcić. Po prostu poskręcałem sobie to wszystko na luźno i w odpowiednim momencie, w, w odpowiedniej chwili po prostu podokręcałem te, te śruby. Ale jest tutaj trochę zabawy, jest tutaj trochę gimnastyki. No jeszcze późna pora spowodowała, że ta robota szła jak szła, ale jest to złożone.
Powinno być szczelne, skręcone jest. Tu jeszcze tylko śrubę muszę wkręcić, yy, przytrzymującą tę, przytrzymującą tę rurę do uchwytu. Cztery śruby dokręcam i tutaj te, to i, i opaskę i tę stronę byśmy mieli zamkniętą. E, I za chwileczkę tutaj jeszcze tylko sobie położę prowadzenie. Tutaj jest takie dla, dla przewodów y, powrotnych do paliwa i dla instalacji elektrycznej. I jak to położę, to zaczynam rozkładać już instalację elektryczną do, na, na swoje miejsca. Pasek klinowy mam założony. Pasek klinowy ściągałem po to, żeby w momencie tutaj mycia tych elementów różnych, żeby guma nie oberwała tymi substancjami ropopochodnymi, bo jak już wcześniej wspominałem, guma tego nie lubi, nie, nie lubi. No trochę mam tu obsuwę na tym samochodzie, ale robiłem też inne dzisiaj rzeczy, niekoniecznie związane z uniesieniami warsztatowymi, dlatego dopiero teraz tutaj startuję i, i myślę, że do wieczora tutaj usłyszymy tego diesla pracującego i nie będzie wycieków. No i co? Audi mamy ogarnięte, poskładane, wszystko zostało tak jak powinno. Było trochę zabawy, szczególnie było dużo, dużo, dużo zabawy z połączeniem rurki tamtej, która biegnie od E G R-a. Samochód jest po jeździe testowej. Przejechałem nim, no, przejechałem nim taki spory odcinek. Nie ma wycieków, krople nigdzie nie wiszą. W poniedziałek, w poniedziałek pojadę tym samochodem na przegląd, bo tak się dogadałem z, z właścicielem, że, że zrobię to ze swojej strony, bo mam jakieś tam biznesy po drodze do załatwienia. Co mogę powiedzieć o tej robocie? Nie była miła. No nie była miła. Wycieki oleju nie są fajne. Naprawdę jest dużo babrania, dużo czyszczenia. Policzymy to według roboczo godziny, to można wyskoczyć z papci, ale jest to do zrobienia. Z mojej strony co mogę powiedzieć? No nie bać się tego silnika, pamiętać, która śrubka gdzie idzie. Najważniejsze, żeby nic nie zostało po robocie. <laughs> Kiedyś się nas pytali, jak, jak zaczynaliśmy zabawę warsztatową, to ile wam zostaje tych śrubek po robocie? Nic. Jeszcze dokładamy od siebie. Aha. No to taka dygresja moja. Natomiast tak, jeśli chodzi o to auto. Fajny samochód, bardzo przyjemna jazda. Sprawdziłem. Eee, oddaję samochód właścicielowi. Niech jeździ. W przyszłości będziemy na pewno wymieniać prawą pokrywę zaworową. Na razie, na tę chwilę te operacje, które były do wykonania, zostały zrobione. No i zostały zrobione prawidłowo. Chociaż, no mówię, no było, było, było trochę roboty. Fajnie jest czasami zapewnić sobie pomoc drugiej osoby, która gdzieś tam no, przyłoży tę rękę, tu coś przytrzyma, tam coś odegnie. E, samemu można to zrobić, ale, ale w dwie osoby to tutaj Jest to troszeczkę prostsza operacja. E, na tę chwilę zamykam maskę, wyjeżdżam Audi. Mam tam jeszcze w Turanie do poskładania jakieś tam drobne sprawy, ale to naprawdę to są jakieś pierdoły. No i jeszcze dzisiaj może machnę sobie taką prostą rzecz jak wymiana oleju w Mini R pięćdziesiąt trzy. Fajny samochód. No ale to tam powiedzmy temat na następny materiał. E, no nic, jest sobota, życzę udanego weekendu. Jutro handlowa niedziela. Idźcie, kupcie prezenty komu tam macie, a jak nie, to sobie zróbcie jakiś prezent. No, wszystkiego dobrego, na razie.